Ale wiem, że masz wszystko w jednym miejscu. Jak to. O! Mistrz My i sy ty szy.
Mati jest super. G dwa jest czaderskie. Insta w opisie.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Pro i Noob. Ja jestem Pro, razem ze mną Noob.
A ja jestem... A nie, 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 co? Jak mi zbejtował na to? Nie, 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 nie. Dobra, jestem noob, tak, jestem noob.
Dobra, czyli tak jak mówiłem na początku, razem ze mną jest Nubik. Nubiczek taki niu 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 niu.
Ale nie, nie mówię, jakby... Okej, raz. Raz. Raz ci dam, że jestem...
Niu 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 niu.
Raz mogę być noobem.
Niu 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 niu.
Coś Woj, wojna w statki.
To dawaj parkour rób.
Tak?
Rób parkour.
Aha, na, na samym początku? Dobra, cyk.
A poczekaj, my przenikamy przez siebie?
A, e, chwila.
No tak to możemy razem zrobić, jak jest jakiś...
Chyba... Okej, wiesz co? Wydaje mi się... Stój w miejscu. Nie, ja cię...
O, znaczy tak chyba się...
Nie, przepychamy się.
Zepchniemy się?
No, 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 zepchniemy się.
Dobra.
Okej, ja, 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 ja zaczynam, tak?
Ta, popatrzcie.
Tyk, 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 tyk.
Noob w swoim otoczeniu.
Kościół.
Patrzcie, jaki słodko sobie skacze. Ale cieć.
O, dotąd. No, no, zobaczymy, zobaczymy.
Patrzcie na mistrza.
Mhm, mhm, mhm. Mistrz parkoura, ta. Spadniesz, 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 spadniesz. I wiadomo, w międzyczasie ludzie ocencie film, bo możecie to zrobić, to jest za friko. I Mati teraz pada? Ale nie, no, ty się nie zatrzymujesz. Znaczy, ty się zatrzymujesz.
Coś...
Dobra, to wiadomo.
No chyba widzisz, że się nie zatrzymuje.
Dobra, <laughs> no tak, ty teraz się nie zatrzymuje. Nie no, oszukał.
Elo! Woohoo!
Oszukiwał Mati, oszukiwał.
Woohoo! Ty też się czasami zatrzymywałeś.
Ach. No bo chciałem popatrzeć,
A ja właśnie wtedy patrzyłem na ciebie, jak tak sobie śmiesznie stoisz na tej plaży.
<laughs> jak płaczesz, jak płaczesz.
Jak płaczesz, jak, jak płaczesz.
No, no.
Płaczesz. <laughs> Dobra, zaczynam.
<laughs> Mówię, o co chodzi z płakaniem. E, to gramy w statki, bo nie powiedziałeś chyba.
Właśnie, bo my gramy w statki. Jak nie widzieliście odcinka u Flothara, to jest link w opisie oczywiście do kanału.
No i... Oj, oj, musicie.
I musicie obejrzeć.
Dobra, okej. I na, na początku wiadomo, stawiamy statki. Jeżeli nie graliście, no to... Jest smutno mi, <laughs> bo statki są koks. Okej, tutaj... Mm. Ale mam z dupy taktykę, wiesz? Totalnie. Będąc szczerym.
Ja mam bardzo dobrą.
Masz wszystko w jednym miejscu.
Dokładnie.
No, ale wiem, że masz wszystko w jednym miejscu. Jak to. O! Mistrz My i sy ty szy. Tak, dokładnie.
Co za gówno gra. Nie wierzę, już, już mi się odechciało.
Oj. <laughs> Po jednym strzale.
Już, dobra.
Ko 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 kończymy, ko kończymy to, dobra?
Nagrajmy coś innego. <laughs> Kończymy. Do następnego, ludzie.
Nie. To siema, cześć.
Gówno, no gdzie są te statki?
No, na planszy, gościu. Oj, co to jest?
Naucz się grać w statki, gościu. Ha!
Jezu.
Mam cię.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
E, trójeczkę masz jakąś śmieszną dla dzieci.
To nie jest trójeczka.
Stój! A, czekaj.
Ty utopiłeś, gościu.
Ja, ja ci, ja ci utopiłem, dobra. Dałem ci fory.
You drunk bitch.
Okej, teraz za chwilę ci trafię i się skończy.
Elo. Elo.
A, ej, hello.
Ty, ale bez kitu to zostawia, zostawianie przy, przy rogach to nie jest takie głupie. Dobrze to wtedy obmyśliłeś.
Mm, no, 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 no. Spoko pomysł był. Ale mówię tak, jeżeli zrobię to raz jeszcze, to, to będziesz wiedział. Będzie, będziesz wiedział, bo przecież tam ci powiedziałem tą taktykę.
Będę wiedział, ale nie musisz. Tak jakby wiesz. Mówić mi. Ja, ja i tak wiem, ja jestem w twojej głowie, gościu. Ja widzę twoimi oczami.
<laughs> Ja zamknąłem oczy.
Zapamiętałem hasło do TeamViewera.
Zamknąłem, zamknąłem oczy teraz, autentycznie. Dobra, tutaj. Uwaga, uwaga, na ślepo. Aj. Mati, przestań, no.
Hmm, góra dół, góra dół, góra dół. Myślę, że paradoksalnie dół.
A, jednak nie, jednak nie.
Kurwa, wiedziałem, że góra!
No na pewno masz tutaj. No co jest?
Aaaa! Nawet nie byłeś blisko tych ciamcia ramcio.
<laughs> O, przesadziłeś teraz.
A to piąteczka, czyli została trójeczka, trójeczka, dwójeczka. No i easy będzie, tak jo.
No, zobaczymy, czy uda się ją znaleźć. Nie, ten dźwięk jest zły, ja bym go zmienił.
No.
Kurde, no.
Dobra, zamkniętymi oczami hitek.
Ale chciało mi się grać.
O, nie trafiłem.
Nie, nie trafiłeś. Aj, aj, no, prawie.
Nie.
Dobra, tutaj masz. No.
<gasps>
O, co?
Nic, nic, nic.
Co to był za dźwięk? Okej.
Tak, tak tylko.
Nie, zbejtowałeś mnie pewnie.
<laughs>
No, ale i tak.
A może nie?
A może nie, kurde, jesteś w mojej głowie.
Jestem w twojej głowie, już nie zamierzam wychodzić.
<laughs> Dobra, tutaj. No. Hmm.
Jezus Maria.
Mm, jeżeli się okaże, że tam była jakaś dwójka ukryta, to się naprawdę wkurzę.
A potem no, to jest... O. Potem najgorzej jest trafiać jakby w miejsca, które są obstrzelane.
Mhm, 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 mhm. No fajnie, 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 ekstra, ekstra. Ja, ale totalna dewastacja na razie.
Spokojnie.
Ach, no chcę, chcę ten czerwony napis, no proszę.
Hmm. Dobra.
Mm.
Czyli to jest trójeczka.
Czekaj. Aj, no nie, no gdzie ty masz te statki? Autentycznie są tak poukrywane.
<laughs> Ja tylko jeden ustawiłem i udaję niewiniątko.
<laughs> A, gdyby, gdyby tak było.
Nie, nie, nie.
Nie, bo tam musisz wszystkie postawić, żeby wystartować grę.
Spoko. Tak, tak, tak.
No, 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 no. A na sobie ciekawe, czy można je stakować. O, w końcu.
Oh.
W końcu małe zwycięstwo. Ale powiem tak, ta runda... Ta runda jest zła. Bardzo zła.
Ta runda jest zła.
No. O, średnio mi się...
Czyli została ci trójka.
Może. <laughs> Teraz trafisz.
Gdzie taki mózg jak ty mogłeś ją ukryć?
A, ty już wiesz gdzie. Obo <laughs> obok czwórki. No.
Hmm.
Oh, spokojnie, spokojnie, spokojnie. E, muszę to nadrobić. Cyk. Okej. Dwójeczka.
Dobra.
Łe! No to łatwiutko już, patrz na to. Teraz trafienie szybkie. W wodę, oczywiście, bo w co by innego. Nie. Jakbyś... Hmm. O! To jest! Hmm. Hmm. Mati, czy nie masz wszystkich statków w jednym miejscu?
Nie. Właśnie, to było takie... Chciałem, ale stwierdziłem, że to trzeba troszkę podrasować.
Je, czyli jeden. Jeden masz w innym miejscu. Rozumiem. <gasps>
Ale chyba nie zdążysz, byczku.
Okej. Ej, mam pomysł. Czego jeszcze nie zrobiłem. A jeżeli by się okazało, że naprawdę to masz, to bym się wkurzył. Uwaga. Tak, naprawdę to masz. Ja pier... Powiem tak, sram ci do ryja, tyle mam ci do powiedzenia. I tutaj też jest. Oczywiście, że jest.
Zapraszam w moje skromne progi. Ty, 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 ty. Po co, po co, po co, po co, po co, po co, po.
Jesteś, jesteś najgorszym człowiekiem, po prostu. Tyle mam ci do powiedzenia. Jesteś jakby... Gratuluję wygranej, po prostu.
Dziękuję, dziękuję.
Jaką taktykę obrać?
Dobra, jak wiadomo, liczą się tylko zwycięzcy pierwszego.
Aha. No to nieźle. Dobra. Wiesz co? Strollowałem to i to zrobiłem świadomie. To jest...
Co to znaczy?
Zobaczysz. Będzie, no, świadomie to zrobiłem i jestem z tego dumny. To jest to, co, co zobaczysz. Nie wiem, co ja, co ja właśnie odwaliłem. Ja pierdzielę. Po co?
Nie, ty mnie teraz bejtujesz.
Nie, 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 nie.
Bejtujesz, bejtujesz.
Autentycznie. Nie. Przysięgam, że nie.
Bejcik.
<laughs> Bejcik. Dobra, cyk. O! Karamba.
Dobra, cyk.
Oj, oj, oj. I cyk. Uuu. Pewnie zrobiłeś dokładnie to samo ustawienie.
Nie, no to byłoby bez sensu.
Oj, chwila, w którą stronę to idzie? <laughs> Nie no, jak tu... O, nie mogę nic więcej powiedzieć, ale <laughs> jest... Jest ciekawie.
<laughs> Jest ciekawy, mówisz?
Dobra. Ta, ta, ta. O, zatonął ci jeden. Nice. O! Proszę. Nie rób tak wie. Hm.
Ale co mam nie robić, Michał?
Nie strzelaj. A!
<laughs> Pro, prosto trafiam w ciebie chyba.
<laughs> To boli. Tak, tak, ja jestem na tym statku właśnie. Hmm, dobra. Czwóreczko, do zobaczenia.
Żegnaj, czwóreczka.
Tak. Kurde, pewnie masz jakąś zmyślną taktykę i nic nie mogłem zrobić.
Ty idioto.
<laughs> Jestem z tego dumny. Jestem z tego dumny. O, że tak zrobiłem.
Idziemy łeb w łeb.
No, ale nie wiem, czy łeb w łeb.
Ej, what the fuck?
What the fuck?
One mogą się stykać?
Nie, no właśnie mi zniszczyłeś po prostu jeden, tylko strzeliłeś pomiędzy. Z jakiegoś dziwnego powodu.
Nie, no przecież to jest szóstka. To jest siódemka.
Jaka? Mm, nie, nie rozwali... Był jeden strzał teraz do rozwalenia. I strzeliłeś jakby z dwóch stron. W środku nie strzeliłeś. I dopiero teraz strzeliłeś.
No tak, ale to ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem klocków.
No.
Tu są dwa statki złączone.
O, może były połączone ze sobą. Ta, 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 ra, ta, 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 ta.
Rozumiem, okej. Czyżby to było...
Roz... Mm, mm, mm.
Bawimy się w jakąś kolorowankę?
Tak, tak, tak. Kolorowanka to jest.
O!
<laughs> Tak naprawdę to jest bejcik na ciebie, byku.
Bejcik na mnie?
A, zostałeś zbejtowany. Okej, teraz gdzie ty możesz mieć? Tutaj! A, to nie. A powiedz mi, okej, możesz mi podpowiedzieć, czy masz te, też jakieś dziwne ustawienie?
Hmm. Nie, tak sobie losowo, losowo.
Losowo, losowo, okej, okej. Nie, ja to intowałem.
Troszkę zintowałeś.
No, <laughs> odrobineczkę.
Ej, ale wiesz, była szansa, że w ogóle tam nie strzelę.
No tak, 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 tak. Postawiłem wszystko na jedną kartę.
No, troszkę tak. Tak też mogłeś nie mówić, że ostrolowałem.
No, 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 no. Ale wiesz co, bo jak je postawiłem, to mówię, czemu ja to zrobiłem?
Bo...
Ta runda się za szybko skończy.
Bo wiesz co, ja byłem pewny, że nie można nawet stawiać yy, ich tak obok siebie, bo tak w statkach normalnie nie można chyba.
Mhm. Um, chyba nie, chyba nie można.
Jak ja pamiętam, że grałem, to były takie statki, co...
<laughs> O.
Yy, <laughs> co ten...
Aj, aj, aj.
Yy, co musiała być przerwa pomiędzy nimi.
A, <laughs> bo się okaże, że masz jakby, że tu nie masz przerwy. Uwaga. Teraz zatonie? Tak, zatonął.
Dobra, dam ci szansę, weź znajdź jakiegoś statka.
O, dobra, jeszcze jeden. Dzięki. <laughs> Jest z tobą ostatni polo. Uwaga, to jest tu. No <laughs> nie.
Dobrze. Okej, okej, powiem ci tak, to jest piątka i musisz teraz trafić.
Aha.
Została dwójka.
Hmm. Jeżeli, dobra, jeżeli trafię dwójkę, to wygrałem.
Czekaj, ja policzę, jak mniej więcej jest różnica pomiędzy nimi.
Okej, okej.
Mniej więcej odległość trzech, trz, trzy mniej więcej od, od tego.
I to jest jaka trójka czy dwójka?
To będzie dwójka.
Eee, trzech. Hmm. Raz, dwa, trzy.
W prostej linii trzy,
Mhm. Tak, trzy.
ale nie do końca jest w prostej, o.
Czyli to będzie tu. Aj, prawie.
No jak kurwa, a.
No to trzy i tak na skos.
O, no, bo ty od tego punktu.
No tak, od tego punktu, którego trafiłem, tak?
No, a ja ci powiedziałem, że to jest piątka i to jest środek tego.
Mhm. A, czyli trafiłem w środek teraz.
Trafiłeś w środek piątki.
I ona jest pionowo?
I jak pójdziesz w dół, to jest chyba dla ciebie dół, nie wiem, czy to jest góra czy dół.
No. O.
W każdym razie, tam gdzie jest więcej miejsca. Idziesz raz, dwa w dół. Nie.
Pewnie mamy odwróconą planszę i u mnie to jest góra.
Tak, ale, bo nie, bo jed, jedna końcówka piątki idzie w dół, a druga idzie, dotyka ramki, tak?
Mhm. No, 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 dobra, widzę.
No to, to chodzi o tą w dół. Idziesz o klocuszek raz i dwa.
No, w dół.
I to jest końcówka. I od tego raz, dwa, trzy, mniej więcej w okolicy trzech klocków jest dwójka.
Hmm. Raz, dwa, trzy.
I musisz w nią trafić.
Eee, czekaj. Raz, dwa, później raz, dwa, trzy i w okolicy, nie mówię, że w linii prostej, więc tutaj. Aha, to nie, nie tutaj jednak.
Blisko.
Blisko?
Blisko.
Bardzo blisko. Czyli tutaj, po prostu. A, no dobra.
Tak jest, gratuluję.
A, miałem, mówię, a! Nie no, trochę zintowałem to.
Dozintowałeś fest!
No i jeszcze niepotrzebnie mówiłem o tym, że jakby, o, tutaj coś ten.
W sensie to... Może gdybyś nie powiedział, że zintowałeś.
No, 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 no. Właśnie i później już zacząłem, a tutaj dwa postawiłem, jakby zacząłem,
Ta, strollowałeś sobie sam. W skrócie.
no, strollowałem sobie sam, czyli tak naprawdę nie możemy uznać tej wygranej Matiego, ponieważ strollowałem to.
Myślę, że możemy jak najbardziej, bo za głupotę się płaci.
Nie, nie, nie możemy.
Ale oczywiście mogę ci tutaj w parkurku.
No. W ogóle spacja mi nie działa, ale mówię serio, spacja mi kompletnie nie łączy.
O! Hmm.
<laughs> Wiesz jak jest, byku.
Wiem, wiem, zdarza się najlepszym.
<laughs>
No dobra, w takim razie ludzie, moi drodzy. Po raz kolejny udowodniłem.
Ale to była zabawa, tutaj jakby...
<laughs> It's just a fun, bro.
It's just a fun. E, właśnie, w ogóle się nie odnieśliśmy tego, że ludzie bardzo się pospinali o ten...
Tak.
To był odcinek u mnie?
To by, był odcinek chyba u ciebie, no.
Tak, z tą kosą, że ja sobie zabrałem strzały, a Mati wziął kosę. I jakby my po nagraniu odcinka, wiecie, haha, wyszło śmiesznie, bo ja coś wziąłem takiego, oszukałem, Mati oszukał i wszystko było okej, a wy nas w komentarzach zaczęliście wyzywać jednego i drugiego, że jesteśmy jakimiś tam oszustami i tak dalej.
Tak.
Ale...
Pragnę przypomnieć, że to jest wciąż Minecraft.
Dokładnie, i jakby my, jasne, rywalizujemy ze sobą, ale...
Ale nie rywalizujemy tak, żeby się tutaj tryhardować, zamykać mordę i...
No, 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 pa... No, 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 no. Jakby...
Bawimy się mimo wszystko.
<laughs> Bawimy się, po prostu.
Mimo że to jest rywalizacja, to to jest zabawa przede wszystkim.
Dokładnie.
I tak naprawdę nikogo z nas te wyniki nie obchodzą.
Jep.
Ale ja wygrywam, więc jest fajnie.
Ale...
<laughs>
<laughs> Nie, słuchajcie, jeżeli właśnie jeszcze na, na sam koniec, jeżeli, bo mówiłem to u siebie, powiem też u ciebie. Jeżeli nie chcecie robić mapek, a na przykład znajdziecie jakąś ciekawą mapę, to podsyłajcie na tego maila albo do mnie najlepiej.
Tak. Link jest w opisie.
Dokładnie, link jest w opisie, to wtedy po prostu będzie fajnie. Także gratulacje, Mati, jesteś oficjalnie na ten odcinek pro.
Dziękuję. Ktoś ostatnio mi napisał komentarz, że ja wygrałem trzy razy, ty wygrałeś raz łącznie odcinki.
No wiem, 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 ale jakby, słuchaj, ee, jeszcze rozgrzewam, tak?
No tak, oczywiście.
No, wiadomo, wiadomo o co chodzi.
Jak coś, to był ostatni odcinek Pro versus Noob. Wygrałem wszystko.
<laughs> Cały sezon.
Cały sezon. Do zobaczenia za rok.
<laughs> Dokładnie.
A tak naprawdę do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.
Hejka, papa.